Mi w tym roku szkolnym podobały się wycieczki z naszą klasą, na przykład do Ogrodzieńca, gdzie zwiedzaliśmy zamek, a później mieliśmy kiełbaski na grillu.
W tym roku szkolnym poznałam wielu przyjaciół i osiągnęłam nowy sukces, na przykład z przedmiotu W F u.
W tym roku szkolnym najbardziej podobały mi się lekcje plastyki, ponieważ lubię rysować i udało mi się osiągnąć kilka moich celi i narysować różne fajne rzeczy.
W tym roku najbardziej mi się podobały przerwy, na których bawiłem się z kolegami w różne ciekawe zabawy.
W tym roku szkolnym podobały mi się strefy relaksu, bo można było się w nich relaksować na przerwach.
W tym roku najbardziej mi się podobały przerwy muzyczne, dlatego że bardzo dużo uczniów się świetnie bawiło.
Mnie się podoba to, że mogliśmy wyjechać na zieloną szkołę i podoba mi się też to, że wybudowali nam nowe boiska i mamy teraz W F na polu.
Mnie się podobała nowa wyremontowana szkoła, bo teraz ma ładne kolory i bardzo fajne są też pufy, bo można, się, można sobie na nich odpocząć w czasie przerwy. Mnie się podobało to, że mamy nową salę informatyczną i że na naszym strefie relaksu też jest telewizor.
Najbardziej mi się podobało boisko szkolne.
Było wiele zajęć pozalekcyjnych, które urozmaicały nasz czas i dzięki nim mogliśmy się bardzo dobrze rozwijać.
W tym roku szkolnym podobały mi się wycieczki do teatru.
W tym roku szkolnym zmienił nam się wychowawca. Mamy pana Tomka, Tomasza Makułę.
W tym roku mieliśmy bardzo dużo wycieczek, bardzo fajnych i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mieć i więcej wycieczek, i więcej zielonych szkół.
Dokładnie.
W tym roku szkolnym bardzo były fajne wycieczki, konkursy, ogólnie mieliśmy różnych nowych nauczycieli. No i ogólnie bardzo fajny rok szkolny, nauczyciele fajnie tłumaczyli temat.